Pamiętam pierwszą zapowiedź Anthem na E3 2017. Tytuł ten z miejsca powędrował bardzo wysoko na liście oczekiwanych przeze mnie tytułów, jednakże im bliżej było premiery, tym bardziej mój entuzjazm spadał. Po pierwsze, przez mało zachęcające kolejne trailery, a po drugie, przez niepokojące głosy dochodzące zza kulis. Mimo wszystko zaopatrzyłem się w Anthem w dniu premiery, czyli 22 lutego 2019 roku. I niestety efekt końcowy jest dosyć przykry. Jest kilka rzeczy, które ta gra robi dobrze i póki co na tym się skupię. To, co miało być elementem charakterystycznym dla Anthem, były javeliny i rzeczywiście latanie nimi daje niesamowitą frajdę. Do sterowania szybko idzie się przyzwyczaić, a bądźmy szczerzy, kto by nie chciał polatać sobie w takim skafandrze, gdzie dusza zapragnie. Latać chce się jeszcze bardziej ze względu na chyba najlepszą rzecz w całej produkcji – widoki, bo Anthem jest grą prześliczną. Tej grze można zarzucić naprawdę wiele, ale na pewno nie to, że jest brzydka. Czasami nawet nie czułem zbytnio potrzeby grania, wystarczyło mi przystanąć na chwilę i popatrzeć na ten kapitalnie zrobiony świat. A jeszcze lepiej jest pod wodą. Gdyby nie fakt ograniczenia tlenu, to siedziałbym tam najpewniej cały czas. To jest coś, na co zwróciłem uwagę w trailerze i nie zawiodłem się. Woda w Anthem jest przepiękna i mógłbym pływać w niej godzinami. Rozmach lokacji, kolorystyka i szczegółowość naprawdę robi wrażenie. Jednakże mimo iż uwielbiam to, jak Anthem wygląda, to niemiłosiernie szkoda mi tego, że twórcy poszli na łatwiznę, bo cała mapa jest zrobiona w dokładnie takim samym stylu. Nie ma podziału na góry, równiny czy pustynie. Świat wygląda wszędzie tak samo. I to naprawdę frustrujące, bo chciałoby się więcej wspaniałych widoków, a dostajemy cały czas to samo. Do wyboru mamy cztery typy javelinów: sztorm, łowcę, kolosa i ścigacza. Osobiście grałem tylko łowcą i ścigaczem i o ile łowcy nie polecam nikomu, bo jest kompletnie nijaki, o tyle gra ścigaczem jest nader przyjemna. Oczywiście każdy lubi grać inaczej, ale akurat do mojego stylu grania zwinny javelin nadał się idealnie. Każdy javelin ma swoje specjalne umiejętności, ruchy czy ulepszenia. Na przykład ścigacz może wykonać dodatkowy skok i tak dalej. I jeśli ktoś lubi grzebać w liczbach, ulepszeniach sprzętu i nowych broniach, to znajdzie tu tego masę, bo jednak Anthem ma sporo elementów looter shootera. Mnie akurat ilość dostępnych opcji przytłoczyła i nie przykładałem do tego zbyt dużej wagi, ale tak jak powiedziałem przed chwilą, jeśli ktoś lubi zabawę cyferkami, to powinien być zadowolony. Model strzelania jest ok. Nie jest to nic rewelacyjnego, ale nie powiem, że strzelało się źle. Broni jest na tyle sporo, że każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Dodatkowo mamy oczywiście takie pomoce jak chociażby granaty i inne zabawki tego typu. Ale i tak najprzyjemniejsze jest jak zawsze zresztą ubijanie oponentów ręcznie, zwłaszcza ścigaczem, który może robić to bez przerwy.
No, może mimo wszystko walka wręcz nie jest aż tak przyjemna jak ładowana umiejętność specjalna, która ponownie jest inna dla każdego Javelina. I dostałem tutaj silnik skojarzeń z Destiny 2, ale to akurat dobrze w tym przypadku, bo tutaj tak samo jest to bardzo satysfakcjonujące. Teraz przyszedł czas na nieco mniej pozytywną część materiału. Naprawdę trochę szkoda mi słów na to, jak twórcy nie kryją się z tym, że nie zależało im na tej produkcji. Zostawię już nawet w spokoju fabułę, która wiadomo jest beznadziejna, ale widziałem już gorsze. Czego natomiast nie zostawię w spokoju, to tego, jak wygląda rozgrywka, bo to jakiś nieśmieszny żart. Wyobraźcie sobie najbardziej wtórny, nudny rodzaj grania. Każda misja sprowadza się do polecenia do punktu A, wyrżnięcia wszystkich w pień, zebrania jakiegoś przedmiotu czy naprawienia jakiejś anteny. Następnie powtarza tę czynność do swojej usranej śmierci. I nie zgadniecie, tak właśnie wygląda zabawa w Anthem. Wierzcie mi, grałem w swoim życiu w trochę powtarzalnych gier. Grałem w The Division czy Assassin's Creed Syndicate, ale żadna z tych gier nie wynudziła mnie tak jak Anthem. Tak właściwie to przy Assassinie i The Division bawiłem się naprawdę nieźle. Natomiast Anthem... Wierzcie mi, ja naprawdę chcę pokochać tą grę. Tylko że ona robi wszystko, żeby tak się nie stało. Anthem nie jest również tytułem udanym pod względem technicznym. Częste spadki klatek to coś, co już zapewne zauważyliście na moich nagraniach z rozgrywki i to tylko kolejny z powodów, przez który odechciewa mi się grać. Ponadto gra nie jest wolna od innych błędów. Raz zdarzyło się, że robiłem misję, w której jednym z etapów było odparcie hordy. Jednakże w tym momencie gra uznała, że żadnej hordy nie przyślę, więc stałem jak ten debil i czekałem, aż czas przeznaczony na bitkę się skończy. Andrew Wilson, dyrektor EA, powiedział niedawno, że Anthem był rozczarowaniem, ale nie zamierzają go porzucać, bla bla bla. To zwykłe pierdolenie. Bo oni ten tytuł porzucili, zanim jeszcze wyszedł. Wypuścili go doskonale wiedząc, że nie ma do zaoferowania nic poza ładnymi widokami i lataniem javelinem. I po prostu liczyli, że jakoś uda się dzięki temu zebrać bazę graczy. Nie udało się i teraz rozpaczliwie próbują ratować tytuł. Ostatnio nawet wypuścili podobno jakąś aktualizację, ale prawdę mówiąc nie mam zbyt wielkiej ochoty sprawdzać jej. Zwłaszcza że dostałem już informację, że ta nowa zawartość nudzi się mniej więcej po jednym dniu. Powoli podsumowując, ciężko mi dobrać jedno słowo opisujące Anthem, bo to tytuł rozczarowujący, ale cała jego historia jest po prostu frustrująca i smutna. Bo niby człowiek wiedział, ale się trochę łudził. Łudził się, że BioWare po złej serii dostarczy nam świetny produkt. Pomysł był i to bardzo dobry. Tylko że nawet do najlepszego pomysłu trzeba dodać choć trochę wysiłku. Tutaj nie widzę tego wysiłku prawie nigdzie.
Czy można w Anthem pograć? No można, ze znajomym czy całą grupą. Tylko w sumie po co, skoro jest tyle świetnych gier do pogrania w grupie. Można też porobić sobie świetne zdjęcia, tylko że Anthem w takim wypadku jest dosyć drogim generatorem tapet. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.